Hej wszystkim! Witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd z Reserved. Będzie oczywiście to taki przegląd, mierzymy wyprzedażowy. Znalazłam kilka fajnych rzeczy. Pojawi się świetna sukienka na wyjścia, cekinowa. Dodatkowo pojawi się świetny płaszcz, akurat tutaj z Answear. I jeszcze skórzane klapki z Medicine za naprawdę grosze. Więc serdecznie zapraszam do oglądania, róbcie sobie coś do picia i lecimy. Pierwszą rzeczą jest sukienka. Zoik. Pierwszą rzeczą jest sukienka w czerwonym kolorze i powiem Wam, że chciałam zobaczyć w ogóle tą czerwień, ponieważ no nie mam czerwonej sukienki takiej letniej i ostatnio widziałam właśnie dziewczynę na ulicy i tak jakoś zainspirowała mnie tą czerwienią. Zaraz Wam powiem tak, rozmiar mam M. Jeżeli chodzi o cenę, to teraz obecnie na wyprzedaży kosztuje 49,99. I z tego co pamiętam, to ten dół był właśnie bawełniany. Zaraz zerkniemy sobie na skład. Chwileczkę. Tak, i góra i dół jest 100% bawełniana, więc tutaj skład fajny. Wydaje mi się, że też nie powinna prześwitywać dzięki temu, że ten kolor jest dość nasycony i taki trochę ciemniejszy. Tutaj ma gumę, więc ładnie będzie się dopasowywać. Ramionczka wiązane, więc możemy sobie regulować jak nam wygodnie. No i tyle. Cena myślę, że bardzo fajna, jeżeli chodzi o wyprzedaż i taką sukienkę bawełnianą, więc sama jestem ciekawa. Jeszcze jej nie mierzyłam, więc zobaczymy, jak leży. Mierzymy. Wskoczyłam w tą czerwoną sukienkę i powiem Wam, że naprawdę śliczna jest ta sukienka. Pierwsze co, to od razu chciałam zaznaczyć, że rozmiar wypada mi na mniejszy. Ja bym uznała, że to jest bardziej jak S niż M. I oczywiście ona jest tu gumowana, więc rozchodzi się, ale tak czuję mocno ten materiał, jest taki mocno opinający, więc myślę, że wypada na troszeczkę mniejszą. Ma regulowane tutaj te ramionczka, więc możemy sobie to związać. Ma świetną długość, bo ja mam 1,74 m, więc jestem dość wysoka, a ona mi sięga przed kostkę, więc to też fajnie. Z tyłu pięknie się układa, nie prześwituje. Materiał to bawełna. No powiem, że jestem miło zaskoczona i mimo, że nie myślałam, że ona tak mnie pozytywnie zaskoczy, bo jak ją wyjęłam, była bardzo wygnieciona i tak wyglądała średnio, ale powiem Wam, że śliczna, więc naprawdę bardzo ładna sukienka. Jakby ktoś szukał czerwonej sukienki, to naprawdę bardzo polecam, bo i cena super, i skład, i krój prześliczny. Także dawajcie znać, co myślicie.
I lecimy dalej. Kolejna też jest sukienka i troszeczkę jak przyszło, to tak na stronie wyglądała na bardziej czerwono-białą. Myślałam, że to jest może róż, ale taki bardziej idący w malinę. A tutaj to jest taki typowy, dość mocny właśnie róż, który no nie do końca mi pasuje. I sama jestem ciekawa, jak będę się w niej czuła, bo ostatnio, tak jak Wam mówiłam, te paski chodzą za mną. Ale tak, ja wzięłam rozmiar L. Kosztowała na wyprzedaży 59,99. Rozmiarówka jest aż do XXL, więc tutaj naprawdę jest szeroka. W pasie mamy szarfę do przewiązania, zapinana na guziczki, dekolt V z kołnierzykiem, opuszczona linia ramion, więc tutaj myślę, że taka lekko forma kimona, więc myślę, że fajnie może się układać. Jeszcze zerknę tylko na skład. 55% bawełna, 45% poliester, więc tutaj tak mniej więcej pół na pół. Czuć, że ten materiał jest taki troszeczkę właśnie lekko śliski, no czuć delikatnie ten syntetyk, ale myślę, że te 50 prawie procent, te 50% tak mniej więcej tego składu naturalnego jest w porządku, przynajmniej ja się wtedy dobrze czuję. Więc tak, no zobaczmy jak leży, sama jestem ciekawa, mierzymy. Tak, i powiem Wam, że ta sukienka, no ja się w niej nie czuję, nie wiem. Jakoś tak ten róż do mnie nie przemawia. Mimo że krój ma ładny, pięknie podkreśla talię i tutaj naprawdę fajnie. W ogóle ta szarfa jest bardzo gruba, więc naprawdę to podkreślenie jest bardzo ładne. Ma kieszenie, jest naprawdę wygodny, ten materiał jest ok. No to jest chyba nie mój styl, jakoś ja się w tym nie czuję po prostu. Możecie dawać znać, co myślicie. Może to ten kolor, może gdyby właśnie ona była czerwono-biała, to bardziej. Tutaj właśnie ma też jedyny taki minus, to widzę, że to podszycie tutaj tak co chwila mi się zagina, więc nie wiem jak przy chodzeniu, czy to by nie było tak, pewnie trzeba było to dość mocno zaprasować, ale to się może średnio układać. Tutaj też coś jest z tym szyciem, że jakoś ona się tak marszczy i muszę potem jak przy montażu zerknę, jak to w ogóle wygląda, tak z perspektywy. Ale tak, no tutaj ładny ten dekolt, no ale jak dla mnie nie. Myślę, że po prostu też ten kolor mi nie gra i też dlatego. Więc, ale dawajcie znać, jestem ciekawa, co w ogóle myślicie o tej sukience. Lecimy dalej.
Następną rzeczą jest właśnie przepiękna, ale to naprawdę przepiękna sukienka cekinowa, która jest jeszcze na stronie w takim zielonym, trochę seledynowym kolorze. Ten kolor jest chłodny, więc tutaj na pewno dla chłodnych typów kolorystycznych. I ja planowałam iść na wesele, niestety wesele się akurat już nie odbędzie, ale naprawdę zastanawiam się sobie, czy nie zostawić sobie tej sukienki po prostu jak nadarzy się jakaś okazja, ponieważ kosztowała 69,99 właśnie, więc ta cena naprawdę, widziałam, że ona tam malała, bo już ją od dawna obserwowałam, ta cena początkowa była naprawdę wysoka, a tutaj ta obniżka jest dość spora. Przepiękny kolor tego różu, taki, mam wrażenie, taki naprawdę elegancki. I tutaj ma pięknie wykrojone właśnie dekolt. Zapinana z tyłu na zameczek. Tutaj też ma fajnie, bo ma rozporek, więc no też czasami te przylegające sukienki są takie, że uniemożliwiają nam ruch, a tutaj no nie ma tego problemu. Regulowane ramionczka, cieniutkie. Jedyny mankament to taki, że tutaj ta sukienka ma wbudowany w środku jakby taki plastik. Ja myślałam, że to będzie jakiś taki metal, który będzie można sobie dopasować, a jednak to jest sztywne. I jest na pewno to sukienka na mały biust, to na 100%, ponieważ tego miejsca jest dość mało i mi też to troszeczkę przeszkadza, więc tutaj będę brała pod uwagę to, jeżeli ją zostawię, żeby chyba pozbyć się tych elementów ze środka i po prostu sobie to zszyć, bo tutaj no po prostu tutaj ta szerokość jest za mała i no mówię, no jeszcze przy moim biuście to jakoś tam daje radę, ale żebym też czuła się bardziej komfortowo, żeby tutaj wszystko było bezpiecznie, to chyba bym się tego pozbyła i coś pokombinowała. No poza tym wygląda przepięknie i no mówię, no obecnie nie mam okazji, ale no za te 69 zł tak piękna sukienka, no nie wiem, muszę pomyśleć, aż mi żal ją odsyłać, ale też koniecznie dajcie znać, co o niej myślicie. No oczywiście tutaj już nie będę sprawdzać materiału, bo oczywiście, że to jest poliester, jest sztuczna, jak to często przy takich sukienkach. No ja wzięłam rozmiar M. Rozmiarówka jest od S do L, więc jest też taka pomniejszona. S-ka, jak mierzyłam, była na mnie za mała, nie byłam w stanie się w niej zapiąć, za to L-ka leży idealnie, więc jak któraś z Was by chciała się zasugerować, to na mnie ta M-ka jest idealna, S-ka była za mała. Więc mierzymy, dawajcie znać, co myślicie. Teraz ta przepiękna sukienka.
I powiem Wam tak, no ona jest, nie wiem, jak ją zakładam, to naprawdę czuję się w niej świetnie. Wygląda bardzo ładnie, przynajmniej moim zdaniem. No tutaj dziwnie jest niestety z tym biustem, ponieważ w teorii wolałabym ją podciągnąć, ale już nie mogę, no bo tutaj już czuję, że maksymalnie podciągnęłam na tyle, żeby tutaj też było wygodnie. Więc no widzicie, o co chodzi, że ona jest na mały biust i mam wrażenie, że tu jest za mało materiału, że po prostu ten dekolt jest za bardzo wycięty i troszeczkę bym się tutaj bała o to, czy wszystko <laughs> będzie na miejscu, więc tak właśnie myślałam o tym, żeby wyjąć ewentualnie te tutaj jakieś elementy plastikowe, tak mi się wydaje, że to plastik, i wtedy sobie po prostu tutaj o to złapać i zszyć i wtedy to by było bliżej i mam wrażenie, że no byłoby trochę bezpieczniej. Więc tak, no jak to cekiny, tutaj niestety trochę je czuję, więc jak to pod pachą, zazwyczaj tak bywa. Ja zazwyczaj sobie po prostu pod samymi pachami tak blisko przycinam te cekiny, czyli jakby usuwam je z tych miejsc takich newralgicznych i jest w porządku. No poza tym, nie wiem jak ta bielizna, pewnie na pewno musiała być bezszwowa, teraz takiej nie ma, więc żeby pięknie się gdzieś tam układała. No ale sam kolor naprawdę wydaje mi się super. No i właśnie, tylko teraz już nie mam gdzie iść w tej sukience, więc się zastanawiam, czy sens jest ją zostawiać, ale nie mam za dużo takich sukienek, a potem jak wiecie, jest jakaś okazja, niby może na Sylwestra mi się przyda, no jeszcze oczywiście jest kawał czasu do Sylwestra, ale no nie wiem, tak się zastanawiam, ponieważ po prostu bardzo mi się podoba i może to bez sensu takie myślenie, ale no nie wiem, dajcie znać, czy warto w ogóle ją zostawić, co w ogóle o niej sądzicie i czy wygląda fajnie. Lecimy dalej. Kolejną rzeczą jest właśnie taki long sleeve, basicowy. Powiem Wam, że jak przyszedł, to tak go wzięłam, bo w sumie kosztował grosze i uznałam, że zmierzę, bo zawsze mi brakuje takich bluzek z długim rękawem, właśnie jak przyjdzie już potem jesień. Ale no od razu jak przyszedł, to no byłam w szoku, bo ta bawełna jest tak przyjemna, taka mięsista i naprawdę taka porządna, więc tutaj Reserved mnie miło zaskoczyło. Ja mam rozmiar L, ponieważ właśnie tam były opinie, teraz się pojawiła w ogóle możliwość dodawania opinii na aplikacji w Reserved, więc to też jest pomocne. Opinie były, że wypada na małą i faktycznie wypada na mniejszy rozmiarowo, dlatego że ta L-ka jest na mnie dobra, więc myślę, że warto brać rozmiar większy. Kosztowała mnie ta bluzka 19,99, a wcześniejsza cena to jest 79,99, czyli no obniżka naprawdę spora. Fajnie zapinane na guziczki z kołnierzykiem, bardzo ładne kolory tych pasków.
I tak, 95% bawełna, 5 elastan, czyli taki no, fajny, podstawowy skład, więc typowo na takie bluzki. Fajnie, bo ta bawełna jest prążkowana, więc też no, ładnie się układa, więc tutaj no nic, zobaczcie, jak leży. Widziałam na stronie, że jeszcze jakieś tam pojedyncze rozmiary są i ogólnie z wszystkich tych rzeczy raczej wszystko było, tylko no właśnie te rozmiary gdzieś tam wpadają, potem znowu znikają, więc myślę, że warto obserwować i zaglądać w linki. Także tak, mierzymy. Teraz już bardziej na sportowo. No i tak, i to jest ten long sleeve. Naprawdę jest mega przyjemny, mięciutki, także jeżeli jest jeszcze na stronie, to naprawdę bardzo Wam go polecam. Jest taki konkretny i ta bawełna jest no, taka mięsista, więc naprawdę fajna. Z tego co pamiętam, na stronie chyba jeszcze był jakieś takie zielone paski, tak mi się wydaje. Ja na pewno wkładałabym go w środek, chciałabym pokazać, że jest taki dość długi, ale zaraz sobie go włożę. O, więc tak. No naprawdę fajnie. Bardzo mi się podobają w ogóle te kolory i tutaj super jest ten dekolt, więc fajnie. Rękaw też wypada na długi. Ja pewnie jak zwykle będę podwijać. O, i w taki sposób. Ale bardzo mi się podoba. Myślę, że taki klasyczny, no może nie do końca klasyczny, bo w paseczki, ale no taki przyjemny, codzienny long sleeve, więc zawsze się przydaje. Więc myślę, że fajnie. Dawajcie znać, co myślicie i lecimy dalej. Teraz przejdziemy sobie może do butów. I powiem Wam, że jak robiłam zamówienie właśnie z Answear, bo ostatnio jakoś gdzieś przepadłam na tej stronie, to też jest takie zabawne, że raz na jakiś czas tam wchodzę i często jest tak, że bardzo długo tam nie wchodzę, a potem jak już nagle coś zauważę, to dużo częściej. I naprawdę polecam Wam zajrzeć, bo jest naprawdę bardzo dużo wyprzedaży. I po prostu robiłam takie większe zamówienie, żeby sobie pomierzyć te rzeczy, zobaczyć. I właśnie wpadły mi skórzane klapki z Medicine i szczerze mówiąc skusiła mnie cena, ponieważ te klapeczki kosztowały 56,90, więc naprawdę byłam w szoku. Są skórzane i tutaj tak, podeszwa też jest skórzana i to też jest skórzane, więc naprawdę fajnie. Gdzieś one mi tam znikały z koszyka, bo właśnie coraz pewnie ktoś tam odsyłał. Pierwsze co, jak dzisiaj przyszły, bo właśnie dzisiaj przyszła paczka, no to nie dziwię się, że ktoś się zwrócił, ponieważ mają, to są buty na pewno na bardzo niskie podbicie. Tutaj mają tak malutko miejsca, że to na pewno na szczupłe stopy z niskim podbiciem. No ja akurat właśnie mam bardzo szczupłą stopę i ja mam problem, że zazwyczaj nogi mi wyjeżdżają z takich klapek do przodu, więc dla mnie super akurat.
No i tak powiem Wam, że mimo że to lato jest obecnie fatalne i teraz jak nagrywam jest pochmurno i jest jakieś 19 stopni i naprawdę bardzo, bardzo tęsknię za słońcem i za latem, bo nie wiem jak u Was, ale pojawia się jakieś 2 dni ciepła, a później znowu jest nieładnie, więc ostatnio częściej chodzę w adidasach niż w klapkach. No ale tak w sumie myślę, że tak mi ciężko jest znaleźć klapki właśnie na moje stopy, więc zastanawiam się, czy sobie ich nie zostawić, bo te 56 zł za skórzane klapki to uważam, że świetna cena. Ja mam rozmiar 39 i one wypadają tak normalnie, standardowo. Najlepsze jest to, że zamówiłam jeszcze drugie, które są takie same, więc tutaj cena taka sama, też rozmiar 39, tylko że właśnie czarne. Czarnych już nie mam, miałam kiedyś z Lasockiego, ale już bardzo mi się zniszczyły i bardziej traktuję jako takie dochodzenia gdzieś tam, wiecie, na zewnątrz, jako takie no, w sensie po domu, albo jak jadę czasami na wieś, to wtedy sobie w nich tam chodzę, bo ich mi nie szkoda. Ale tutaj no, te czarne też są śliczne, bardzo ładną mają tą plecionkę. No jedyne co się zastanawiam właśnie nad tym, czy moje stopy je troszeczkę rozciągną. No wiadomo, jak to skórzane buty, one powinny się troszeczkę tu rozejść. Są mięciutkie, ta skóra jest mięciutka, więc tutaj jak zakładałam, to naprawdę sama nawet z moją wąską stopą muszę te stopy gdzieś tam głębiej włożyć i troszeczkę to musi się rozejść. Więc tak się zastanawiam, no ale ta cena bardzo mnie kusi, no i bardzo mi się podobają, więc myślę, że takie klasyczne klapeczki na lato bardzo fajne. Więc z butów to tyle. Teraz przejdziemy jeszcze sobie, mam ostatnią rzecz z Reserved i powiem Wam, to jest zwykły taki top, ponieważ teraz właśnie wybieram się, znowu wracam na siłownię. Miałam taką dłuższą przerwę i w końcu tak się zawzięłam i postanowiłam, że wracam, bo bardzo to lubię i po prostu szukałam topów. I nie chciałam już tak troszeczkę zaczęłam się zastanawiać, chciałam kupić coś sobie takiego normalniejszego, taki zwykły top, który będę mogła założyć na tą siłownię, a nie chciałam jakichś takich właśnie tylko biustonoszy, więc w sumie nie jest to wcale takie proste. No i tutaj znalazłam w Reserved taki czarny top, wprawdzie to nie jest typowo sportowy, kosztował na wyprzedaży 25,99, ja mam rozmiar M i tak się zastanawiam, możecie dać mi znać, bo to jest oczywiście taki typowo śliski top, on jeszcze dodatkowo ma tutaj fajnie, bo ma na biust dodatkową warstwę, ale to jest jakiś sztuczny materiał poliamid chyba. Zaraz zerknę.
92 poliamid i 8 elastan, czyli to jest taka ta typowa śliska sztuczna tkanina, która wydaje mi się, że powinna się sprawdzić. Zamówiłam sobie jeszcze z Sinsaya dwa takie topy i powiem Wam, że tak, nie wiem, no wiem, że te ubrania sportowe są dużo droższe, bo jak wcześniej kupowałam, tylko że wtedy właśnie miałam takie troszeczkę krótsze te topy, a nie wiem, jakoś teraz tak chyba jakaś zmiana we mnie nastąpiła, że wolę po prostu zwykłe koszulki takie zakrywające mi tutaj brzuch i w ten sposób. Więc możecie dawać znać, czy wykorzystujecie takie topy na siłownię, czy to jest sensowne, czy one się sprawdzają, no bo myślę, że nie mają tej funkcji takiej odprowadzającej gdzieś tam, ale no może się nadają, nie wiem, właśnie chciałabym przetestować. Więc nic takiego, ale właśnie potrzebny mi był taki top, więc mierzymy, a ja czekam na Wasze komentarze, co sądzicie i czy w ogóle, czy warto coś takiego na siłownię kupić. Dobrze, teraz ten top. Powiem Wam, że on jest bardzo taki dopasowany i ścisły, aż się zdziwiłam, w sumie to była M-ka, a jest naprawdę taki, no, mocno wciśnięty, więc znaczy na siłowni wydaje się być w porządku, jak jest dopasowany, bo wtedy nam nigdzie tam nie przeszkadza. No i tak, na zwykły top, także tutaj zaraz lecimy dalej. Dajcie mi tylko proszę znać, czy właśnie warto go zostawić na siłownię, czy po prostu będzie spełniał swoją funkcję. No i tyle. Także czekam na komentarze. Lecimy dalej. I teraz już ostatnią rzeczą, nawet już się uśmiecham, więc bardzo, bardzo mi się podoba i dzisiaj jak przytachałam tą dużą paczkę, to naprawdę pierwsze co chciałam otworzyć i sprawdzić, jak będzie wyglądał ten płaszcz. I jest to właśnie płaszcz z Answear. Przepiękny taki wzór, czy to pepitka, czy to kratka, no bardziej może pepitka, właśnie w pięknych kolorach beżu, brązu, więc no bardzo mi się podoba. Ja już go pamiętam chyba w tamtym roku obserwowałam, on był wtedy w regularnej cenie, był strasznie drogi, bo te rzeczy z Answear Lab są dość drogie i w tych pierwszych cenach kosztują tam po 200, 300, 400 zł, takie płaszcze to po 400 zł, mimo że ten skład różnie wypada. No i tutaj teraz właśnie była obniżka i tak musiałam zamówić coś innego, bo szukałam też kurtki puchowej. Tak, teraz w lecie <laughs> szukałam kurtki puchowej i znalazłam świetną w Medicine. I po prostu wrzuciłam go, żeby go w końcu sprawdzić. No i była tylko L-ka i to była jedna sztuka. I widziałam, że ona się pojawia, wraca, pojawia, wraca i teraz chyba wiem dlaczego, ponieważ Ta L-ka jest dość mała. Ja byłam przekonana, że jak go zamówię, to ten trencz będzie taki duży, właśnie oversize'owy. Co już? Nie chrap tak, psinko. No, już dobrze. A on jest dość mały, w sensie jest na mnie dobry. Rękaw ma trochę przykrótki, no i tutaj jestem taka trochę zawiedziona, ale powiem Wam, że on mi się tak podoba, że chyba aż tak mi to nie przeszkadza. Kosztował no też sporo, bo na tych wyprzedażach 237,40, więc i tak uważam, że sporo. Ale no ma przepiękny krój. Niestety jest to poliester i podszewka i materiał, więc no tutaj słabo, że przy takiej cenie nie dali chociaż jakiejś, nie wiem, tam 20% bawełny, żeby jednak troszeczkę oddawał ten materiał i żeby troszeczkę był lepszy ten skład. No ale niestety tak nie jest. No poza tym ma przepiękne tutaj takie szylkretowe właśnie wstawki, jeżeli chodzi o mankiety. Guziki też przepiękne, kieszonki. Z tyłu ma świetną w ogóle patkę, taką, gdzie też jest tutaj taka zaszewka, więc no wszystko super. Z tyłu rozporek. Bardzo mi się podoba, bardzo. I no będę na nim myśleć, jeszcze mówiąc nie chciałabym go odsyłać. W sierpniu są moje urodziny, więc może czasami tak robię, jak coś bardzo, bardzo chcę, no to właśnie wtedy sobie przeznaczam takie właśnie rzeczy na urodziny i zazwyczaj jest to jakiś prezent składkowy, więc koniecznie dawajcie znać, co myślicie. No jestem w nim zakochana i mimo tego, że ten rękaw jest minimalnie przykrótki, to bardzo bym go chciała zostawić. Także mierzymy. Jak go założyłam, no tak, no jak widzicie, te rękawy wypadają na styk, jak wezmę do przodu rękę, no to są przykrótkie. No nie wiem, jest to dziwne, że rozmiar L i ten rękaw jest taki krótki. Nie zdarza mi się to raczej, nie mam problemu z tym, żeby tutaj jakieś rękawy były na mnie przykrótkie. Wygląda tak. Próbowałam go rozprasować, ale no przyszedł też tak niestety brzydko poskładany, że parownicą nie chciał się zbytnio rozprasować, a też no nie chciałam go uszkodzić w żaden sposób, bo jeszcze się na nim zastanawiam, więc widzę, że ma takie gdzieś tam zagięcia i widzę, że tutaj też ten kołnierzyk tak dziwnie się jest rozplaszczony, może gdzieś tak leżał, a lepiej by wyglądał, jakby troszeczkę jednak się tak układał, więc myślę, że to też jest do zaprasowania. No ale tak, ale poza tym, no te kolory ma piękne, no. No i tak jak mówię, no to jest niby rozmiar L, ja się spodziewałam czegoś większego, wprawdzie tutaj, no jak się niby zapnę, no to tego miejsca jest sporo, tak? No tutaj wcale nie jest jakiś za mały. Ale nie wiem, ja myślałam, że może, że tutaj będzie większy, że właśnie ten rękaw będzie długi, że jakoś tak tutaj się zdziwiłam. I tutaj też minimalnie tak czuję, że on jest taki, jakby był w moim rozmiarze, a nie większym. No ale mimo wszystko jest wygodny, tutaj wszędzie jest ok. Myślę, że spokojnie go zmieszczę na sweter, na jakąś bluzę, więc to fajnie. No jeszcze się zapniemy.
No jak widzicie tutaj, a jeszcze tutaj ma guziczek, no to dobra. Jak widzicie tutaj tego miejsca, no ileś tam jest, tak? On nie jest jakiś tutaj mały, tak? No jest dość sporo, więc tutaj niby jest ok. No ja ogólnie wolę dłuższe płaszcze, ten mógłby być dłuższy, no ale i tak jest nieźle. Ja to lubię takie maxi, no ale jestem też wysoka, więc u mnie to ciężko z tym. Więc super, że z tyłu ma rozporek. No tak bardzo mi się podoba. Jeszcze zawiążemy. Pewnie trzeba było go sobie tutaj poukładać. No i jeszcze jeden mankament jest taki, że ma dość wysoko talię. Ostatnio jakoś mi się to często zdarza, nie wiem czemu, że mam poczucie, że ten pasek powinien być właśnie niżej, tutaj gdzieś, a on tak jakoś jest zbyt wysoko, więc ja sobie go tak opuszczam, ale to też nie jest jakiś problem, bo najwyżej te szlufki sobie niżej przyszyję, bo już widziałam, że to nie wymaga jakiejś dużej pracy. No i tak wygląda. No dajcie znać, co myślicie. No mi się bardzo podoba przede wszystkim ten kolor, wzór bardzo i myślę, że na jesień będzie pięknie wyglądał z wszystkimi beżowymi dodatkami, z czerwienią, z moją czerwoną torebką. Zresztą tu mam paznokcie w takim odcieniu trochę czerwieni, więc bardzo ładnie się komponuje. No, więc tak, czekam na Wasze komentarze, mi się bardzo podoba i mimo, że nie jest idealny, jeżeli chodzi o ten rozmiar i krój, bo tutaj troszeczkę coś mi nie do końca gra, no to wiem, że nie znajdę takiego zamiennika, a myślę o nim już rok, więc chyba będę czekać na te urodziny. Także czekam na Wasze komentarze. No i to już była ostatnia rzecz. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Czekam oczywiście na Wasze komentarze. Dawajcie znać, co Wam się podoba. Ja się będę na pewno zastanawiać mocno, ponieważ bardzo, ale to bardzo podoba mi się ten trencz z Answear. Długo na niego polowałam i może nie jest idealny, Zojuś, może nie jest idealny w kontekście rozmiaru, bo myślałam, że będzie większy, ale i tak bardzo mi się podoba, więc tutaj będę nad nim na pewno myśleć. No sukienka cekinowa przepiękna. I co jeszcze? Top w paski na pewno zostaje, taki basic, na jesień będzie w sam raz. Więc tak, więc jeszcze pomyślę oczywiście nad tymi klapkami, bo tutaj naprawdę nie wiem, co zrobić. No więc tyle, więc wydaje mi się, że w miarę udane mierzymy. Ja jestem na pewno zadowolona. Czekam na Wasze komentarze, zapraszam Was do subskrypcji i do następnego filmu. Na razie!